Jak obliczyć deficyt energetyczny? To znaczy, ile jeść kalorii, żeby schudnąć. Poradnik krok po kroku. Zaczynamy. Wchodzisz sobie na tą stronę, wybierasz z zakładki kalkulatory, kalkulatory zdrowia i dzienny kalkulator kalorii. No i teraz wypełniasz dane, na przykład damy sobie kobietę, lat trzydzieści, wzrost metr sześćdziesiąt siedem, siedemdziesiąt osiem wagi, lekka aktywność fizyczna, schudnąć maksymalnie ustaw do, kilogra-, do kilograma tygodniowo i tutaj ten drugi wzór, klikamy oblicz. No i teraz mamy jasno i wyraźnie, że aby chudnąć pół kilograma tygodniowo potrzebujemy tysiąc pięćset trzydzieści kilokalorii jeść. Poczekaj jeszcze chwilę, ważna rzecz. Nie polecam chudnąć szybciej niż kilogram tygodniowo, no chyba że masz dużą nadwagę. Nie polecam również schodzić niżej niż tysiąc pięćset kilokalorii. Mogę mieć do Ciebie prośbę? Podaj tą informację dalej.